Cześć.
Witaj. Może jakieś piwo? Siadaj ze mną. Chcesz piwo? Pawek.
Ja dam.
Witaj.
Cześć, miło ci może.
No. Otwieraj to piwo.
Jest kurwa macie.
Otworzyć ci piwo?
Różne rzeczy mówią, ale w porządku.
Mogę ci otworzyć piwo?
Nigdy. Zdarzyło się, że ktoś tam wcześniej ubliżał.
A mogę ci otworzyć piwo?
No to, tu.
Dobra. I co? Damian, wypij piwko, Damian.
Nie ma.
Także przyjacielu, kurwa, masz nowych przyjaciół.
Dziękujemy serdecznie.
No lubię, kurwa, klimaty, jak ktoś przy mnie
Ja lubię.
pije alkohol. Jesteś, kurwa, gwiazdą. No ale będziesz.
Nie.
Będziesz dzisiaj, kurwa, gwiazdą.
Jeszcze nie ten.
Ale Damian ma duszę.
Mhm. Mam?
Jest charakterystyczny. Zobaczcie, kurwa, na niego, że jest, kurwa, nietuzinkowy. Prawda, Damian? Jesteś, kurwa, wyjątkowy.
Miłość.
Nie, kurwa, nie wstydź się, bo jesteś, kurwa, wyjątkowy. No. To dobra, to nie.
Mhm.
To kamera w dół.
Nie nagrywam.
No, ale mu...
No.
<laughs> No nie chce ci się spać.
Nie.
Robicie nocne spanie. W hotelu. Jesteś gwiazdą. Także Damian, dawaj mi, kurwa, swój numer telefonu. Tu będziesz miał ruchanko. To fajnie, nie? Jesteś, kurwa, gwiazdą. Damian łobuzie. Wsadzimy ci faję w buzie. Damian łobuzie. Wsadzimy ci faję w buzie. Siądę tu z nim koło niego.
Zwykle
Jesteś, kurwa, gwiazdą YouTube.
Zobaczku kochane. Cię przytulił, nie wiem.